Był kiedyś bardzo fajny film o fizykach. Zabawny, kultowy, gdzie wiedza o fizyce była przemycana w subtelny sposób. Oczywiście chodzi mi o teorię wielkiego podrywu. Myślałem, że w filmie Lekcje chemii będzie podobna sytuacja. Niestety się myliłem. Ten film nie jest komedią, a chemiczny, naukowy żargon przytłacza i momentami powoduje, że nie rozumiemy, co dzieje się na ekranie. Perypetie zdolnej, pracowitej, ambitnej chemiczki dzieją się w Ameryce lat pięćdziesiątych. Ameryce pełnej dyskryminacji płciowej, dyskryminacji rasowej i mówiąc szczerze, perypetie te nie wciągają. A aż do czwartego odcinka główny motyw serialu, czyli nauka gotowania w telewizji śniadaniowej, połączona z lekcjami chemii, jest praktycznie nieobecna. Serial ten nie jest zabawny, na co bardzo liczyłem, i tak jak wspominałem, jego naukowy żargon przytłacza. Choć perypetie głównej bohaterki są ekstremalne, tak próba gwałtu, śmierć ukochanego, to nie wciągnęły mnie i nie czekam z niecierpliwością na kolejny odcinek tego serialu.